Ty, ty! Już się tak nie wymądrzej. O ty w dupę, on ma 4 Pokemony, my 3, ja bym chciał kogoś złapać, dobra. Pidgeotto masz. O ty kurde. To my wypróbujemy nasz nowy atak. Patrz i się ucz, kurde. O kurde, dobry żeś jest, ja ci powiem. A to jest ten! Dobra, czekaj, Jose może zmienia. I zobaczymy, co mój Pidgeotto ci pokorze. 17 level masz. Nieźle ci powiem, ja mam 18, no. O ty, gasta mi wysłał. To. Kontra! Czemu? Ja nie mogę, cios krytyczny, tyś jest dobry, RJ, ja ci powiem, ty piernie. A nie, nie, on już ciosu krytycznego chyba nie zrobi. A my go może zabijemy? Nie. Nie no, nie cios krytyczny. Dobra, teraz już leży twój O kurde, ej, nie strasz mnie ty. Para nie. Mdleje. Je. I level. Teraz spokojnie, kogo on dostanie? Ratata. Tak. Dobra, to była uczciwa walka. Ej, co mi się zawiesiło coś? Aha, nie, bo to była uczciwa walka, ale teraz będzie przewaga przechyla się na moją szalę. Czy nie jakoś tak? Ciekawe, kogo jeszcze ma. Babla Srabla mo jeszcze i... Kogo? To czy to? To! Nie atakuj mnie, ej. Bo jeszcze mnie... Ty mnie taka... O ty kurde... Wycofał Ratata! O nie! Pamiętasz go? Zbysiu, pamiętasz go? To był twój najgorszy przeciwnik. No to byśmy to jest trawiasty Pokémon. Dexter też się go bał. Dobra, ale teraz patrz, teraz mrok i cię zabija! Tak, dobra. Zajebitego zaatakujemy. Spokojnie, bo to jest najgorszy Pokémon, jakiego na razie my spotkali. Pokémon RJ'a. Bulbasaur. To jest najgorszy Pokémon, ja się go zawsze boję. Abra! A ten. Dobra, nie zmienimy. Z Abrem on się poradzi. A mogłem jednak tego wysłać. On chyba po ewolucji jest bardzo dobry. Z tego co pamiętam. Ale przed jest dupą, szczerze.
Przynajmniej taką mam nadzieję, bo go pokonałem. Jo, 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 zabity. Zaś Rattata, ej. Nie. Nikt się z nim nie poradzi. A, to jest ty! Witaj! O ty kurde nie. A, dobra. I co? Do widzenia panu. Mdleje. Super. Ty, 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 ty. Hej, spokojnie. Już wygrałeś. Ja ci nic nie robię, ej gościu. RJ pokonany. Hej, zgadnij co. Jajco? Poszedłem do Billa i pokazał mi swoje rzadkie Pokemony. Fajnie. To dało wiele stron do mojego Pokedexu. Super. Na darmo Bill nie jest sławnym Pokemoniakiem. Nie na darmo. Dobra. Weślij system składowania Pokemonów na PC. Skoro używasz jego wynalazków, idź mu chociaż podziękować. No to ja będę spadał. Do zobaczenia, mały. Ej, ty się jest chyba mały, ej. Szybko, szybko leć, leć za nim, leć. Ech. A właśnie ta. Odo mi ciebie żal, żartowałem, zawsze wylecisz się za mną. Wylecisz się za mną. Więc mam dla ciebie mały prezent, że... Co tam pisze? Rzecz czy... Nie, jakoś dziwnie. Otrzymał chickena jakiegoś. Dlatego wymane gnojka będzie idealne. Ej! Nie obrażaj mnie ty! Farfrucu. Nie potrzebuję tego, bo mam w nosie to, co mówią o innych. No dobra, teraz serio się zmywam, spadam. No, no, leć za nim! Malina. I kaj on uciekł! Chyba że przez ten płot spieprzył. Dobra, idziemy tu. Mogę przeskoczyć przez płot, wiem, głupi jest tak. Przelezymy przez most i kończymy. Dobra. To była naprawdę emocjonująca walka. Nie dość, że Misty, to potem tak jakby jeszcze jeden boss, że tak nazwa go, w tym odcinku. Prawie... I tam jest jakaś małpa zaś. Dobra, nie wiem. Chyba kolega RJ'a, bo też ma fioletowe włosy, tamten gacie. Nie. Piątka, poradzisz sobie, ej, raczej. Jakieś i jeszcze roboki na pewno, nie? Caterpiego wyślij. No. O, patrzcie, przewidziałem uszaty. <coughs> O, sorry. Pokaż mu, jak się walczy. Ech. Dobra, będziemy ino nim walczyć.
Super, super, super. Ja sie położã tutaj na moim stoliku, bo te walki bydōm take mocne, że mi sie spać zachciało. Normalnie ôpowiym wam historyjõ mojigo życia. Wtorek jest to dzień dobry dla klasy pierwszej A gimnazjum. Lecz nie dzisiaj, ponieważ jak zawsze zaczynaliśmy na drugą lekcję i mieliśmy tylko cztery lekcje dzisiaj. Nie widziałem, kogo wysyło. I zaczęło się tak jak zawsze. Od chemii. Dobra, dobra, dobra. I co? Było dobrze, nie, było źle, bo dała kartkówki. Ale nie było źle zaś. I później było dobrze, bo do tej sali, kaj my mieli iść, była tam inno klasa. Musieli my iść do innyj klasy i pani poszła, bo my mieli potym fizyka, i pani jeszcze 15 minut z nami zlezła, potym zaś poszła po klucz, potym zaś zlazła, potym sprzątaczka nam nareszcie tyn otworzyła i my wleźli, nie? I gŏdōmy: Ôni niy majōm polskigo, bo klasa ta, co tam miała, to ôni mieli mieć polskie, ale mieli zastępstwo i mieli tam i my gŏdōmy, jest, niy bydzie polskigo i co sie ôkazuje? Fizyka, niy? Dobra, dobra, zaniedbanie. Potym patrzymy, a maty niy ma, a co my mieli mieć zamiast maty? Fizyka, no super. Trzi fizyki i chemia. Normalnie, zaś nie popatrzę, kogo wysyło. Jakiś... Czymu mi jakoś FPS-y skoczyły dziwnie, tak aż do 60 i zleciały? I zimno mi. Kakuna, ej, ôni nōm nic niy zadali, a tyn już tu walczy, a już jak nawet niy patrzył, co tam sie dzieje, no, że jak wōm ôpowiadōm. Normalnie chemia i trzi fizyki, niy rozumiecie to, ludzie? Normalnie jajca jak berety. No, historia mojego życia. Dobra, a teraz zajmujemy się. Czy ôn dalij walczy z tym pierwszym? Kurde! No, będziemy chyba do jutra walczyć. Dobra, jŏ wōm pokŏżã ino, kogo tyn mŏ. No. Co? <laughs> Ôn dalij mŏ. Dobra, robimy cięcie. I jak byda... No, wedla. Jak bydzie jakiś fajny Pokémon inny, albo jak bydōm jakeś jajca, to wōm włōnczã. A jŏ ino pokōnōm tych piyńciu trenerōw, bo ôni tutaj nic niy bydzie, ino bydzie walka z wedlami, Caterpie i sie cały czas bez zimna, bo tu jest, jŏ wōm powiym ciekawostka, moja izba jest no, stanōłech. I właśnie teraz patrzã na termometr. I zgadnijcie, ile tu jest. 11 stopni, fajnie? Ale tu siedzã w krōtkich gaciach i krōtkim rynkŏwku. No, naprawdę, 11 stopni tu jest. Bez ściemy. 1, 1, 1, dobra, no. Kurde, pōł godziny my z nim walczyli. <gasps> O w dupsko węża ewoluuje! Czyli ze level zdobył. Ale jajca, ludzie! Ale jajca!
Jaki normalnie czad! W Nidorino. Nidorino. Ale nazwę wybrali. Dobra, teraz tą dziewczynką i nową pokażę, kogo on ma za pierwszego Pokemona i już cięcie. No czekajcie chwila. Czemu te dziewczynki zawsze nam dupa pokazują? Dobra, PJ'a. Dobra, no to widzimy się po piątym tym. Albo zobaczymy, na jaką przywali. Może z tego teraz, bo to będzie silniejsze. No dobra. No to cięcie i witamy. I widzimy się, no. Widzimy się za chwilę, no. I patrzcie, to jest... Nie wiem, czy tego Pokemona już my widzieli, ale chyba był. Właśnie ewoluował mi. I atakuje double tym. Double kickiem, czy tam czym to tam jest. A, fajnie. Patrzcie i patrzcie na ta walka. No, ja nie mogę, człowieku. Ma nie nudy, patrzcie, double i patrzcie teraz. A, super. Jeszcze raz spudujesz, to walna w tym monitor. Się skończy, baranie. Co robisz, kurde? Jaki dziad. Teraz spudujesz, już piąty raz. No, masz szczęście. Mnie chytało. A wiecie przed chwilą, z kim walczyłem? Naszym najgorszym wrogiem. Oprócz Bulbasaura, czy jak on się tam nazywa. Z Odiszem. Odisem. Odiszem. Czy jak go tam zwało. Jak ktoś oglądał poprzedni, czy jeszcze poprzedni. Jak to możliwe? Srak. To on zabił nam właśnie Dextera. Dobra, i widzimy się za chwilę. Poczekajcie. Dobra, wiem, że jesteś numerem 3. Ty, Synek, tyś sam powinien jeszcze w gacie srać, a nie nam tu. Dobra, i widzimy się za chwilę. Nara. Ludzie, Uszatek ewoluował na 18 level i właśnie użyłem teraz tego Mega Kicka, czy jak to się nazywa, i zabił właśnie Naciosa. I on się chce się nauczyć, a to... Wróg dzierżąty jest tu... A, dźgnięty jest tu... A tu jest przeciwnika. Dobra, moc 15, celność. Nie wiem, czy to się opłaca w ogóle.
A to może za to, bo jŏ i tak ten niy używōm tego. Bo wiycie, niy lubiã dugo walczyć, a za to co sie mnōm srać. Raz, dwa, trzi, 8, 20. To już jest ostatni, to już zobaczymy. No, poznał. To Zbysiu, je, je, je. Co miał na jednego Pokemona? I co, co? Nie, nie, niy gŏdej. Gratulacje, pokonałeś naszych pięciu konkursowych trenerów. Oto twoja cenna nagroda. Otrzymał nugget od tajemniczego trenera. Włożył... A to jest w ogóle... Co, mōm sie zgodzić i zostać zespołem R? I co, bydã wyglōndał jak jakaś małpa, co? Baranie. Niy wiym, ileż to trwo. Dobra, tego zabijemy i kōńczymy, bo naprawdę niy wiym. Jŏ wōm coś pokŏżã. Kurde. Na tego zmienimy, bo ôn mŏ mało życia. Zarŏz sie pōdã wyleczyć, ale niy, to już bydzie kōniec odcinka, bo to już trwo na pewno z 28 minut. Jak znōm życie. A, to dobrze, że użył. Patrz jaki! A to jest mega kick. No to dobrze, go tak. Myślę już, że chcioł powiedzieć mega punch. Jezu, Zubat, niy, niy chcã zmienić. Zubat, Zubat. A mogłem zmienić jednak, ale dobra, pieprzyć to. Tak Zubat nawet nie zastanawiając się, kto to jest. O kurde, zabiłeś mnie. No dobra. Dobra, no tu wlejdymy i zobaczymy pierwszego, który to go spotkamy. Proszę, proszę, proszę. No, no, niy Caterpie. Niy Caterpie. Jak tak Caterpiego, to mnie aż normalnie całego tak klepie. A to jest stop. Ciu, piciu. Dobra, nie. No kōńczymy, kōńczymy, bo już mnie łeb boli. Mnie od tych Caterpie łeb boli. Ma nie emocje, tak. Ewoluował. Pokonali my RJ-a, prawie nas zabił. Pokonali my tego. Ta baba tako. Patrzcie, dzisiaj sie pożegnamy tak tajemniczo w trŏwie. Żegna was thewojtas19. Na razie. Na razie.